Dobry wieczór, moje kochane dzieci. Witam was serdecznie w krainie bajek dziadzia Bogusia z Görlitz. Katarzyna Swędrowska opowiada nam o kranie, który ma katar. Kran kuchenny znów ma katar. Nie wiadomo, gdzie go złapał. Który to już raz? Ledwie trochę się ochlapie, już mu woda z nosa kapie, kapie cały czas. Kłopot mamy całkiem spory, bo gdy kran na katar chory, nie da się dokręcić. Wszystkich wkoło denerwuje, kiedy kran się kiepsko czuje, wszyscy chodzą spięci. Było chustek już wiązanie, szmatek, gąbek, podkładanie, sprawy oczywiste. Nie pomaga nic w tym względzie. Chyba jednak trzeba będzie wezwać specjalistę. Dobranoc, moje kochane dzieci. Spokojnych, słodkich snów.